Witam. Odbyło się kolejne Pen Show. Tym razem w pierwszy dzień było sporo ludzi. Tutaj udało mi się pokręcić im jeszcze wszyscy weszli, dlatego może się wydawać pustawo, ale proszę mi wierzyć, było tłoczno. Warsztaty przygotowane też czekają na kursowiczów. No i mieliśmy w tym roku kilka nowych stanowisk, między, tutaj, między innymi tutaj widoczną Penonię i Pendors. Węgiersko-rumuńskie ekipy prezentowały różnego rodzaju pióra i ręcznie wyrabiane atramenty, które można było kupić w różnych ciekawych, egzotycznych kolorach. Także tych wystawców mieliśmy okazję gościć pierwszy raz i myślę, że była to udana prezentacja. Tutaj kilka zbliżeń. Twojego pióra nie, nie trzeba oczywiście nikomu przedstawiać. Jak zwykle było to obficie wyposażone stoisko. Tutaj widzimy schody do nieba, właściwie do nieba atramentowego. No i mamy sporo starych marek, które już na rynku naszym się zadomowiły i Filofax, który cieszy się rosnącym powodzeniem. Jest też sporo produktów Platinum, także było w czym wybierać. Jeszcze widać dopadłem stoisko Biluxa w trakcie montowania, jeszcze przed otwarciem Pen Show, bo właściwie tylko wtedy był dostęp do tych stoisk. Przedtem, potem już były tłumy ludzi. Tutaj Przemysław Dudek, jego warsztat naprawy urządzeń piśmienniczych, tym razem z całą masą stalówek, no ale oczywiście nie zabrakło poszukiwanych właśnie przy tym stoisku różnych vintage'owych ciekawostek. Jak widać, było w czym wybierać, chociaż tutaj jeszcze stoisko nie do końca przygotowane. Montblanków troszkę było, innych piór. Pióroteka prezentowała najnowsze produkty Delty i między innymi oczywiście Parkera. Mamy też Viscontiego i mamy tutaj nasz firmowy penszołowy atrament, w tym roku w kolorze granatowym. No i tutaj te wspomniane parkerowe rzeczy. Między innymi była nowość, o której za chwilę, jak na razie chyba nie zapowiadana, ale ciekawie się to prezentuje. Jest to nowe wydanie, większe Parkera pięćdziesiąt jeden. Tu porównanie z lewej strony widzimy poprzedni model.
Kolejne stoiska Kaligrafon, który jak zwykle ma dużo atramentów w swojej ofercie, no i tego wszystkiego, co kaligrafowie poszukują. No i tutaj tak zwana umownie alejka zagranicznych kolekcjonerów. Tom Westerich otwierał tę alejkę swoim stoiskiem. No i potem mieliśmy trochę gości z Niemiec ze swoimi piórami i dość pokaźną reprezentację z Italii. Na ostatnim stoisku w tym korytarzu mieliśmy firmy reprezentowane przez P B S Connect Poland, który był partnerem tegorocznego Pen Show łącznie z firmą Kaweco. Mieliśmy sporo Schneiderowych piór w takiej bardzo przystępnej cenie. No i drugi koniec, jakby powiedzieć, tej oferty to high-endowe produkty Karandasza, również cieszące się dużym powodzeniem. Tutaj widzimy te wersje takie bardziej luksusowe. Było obfite stoisko Moleskina, którego Kalendarz tegoroczny P B S przeznaczyło dla odwiedzających i mogę powiedzieć, że nie zabrakło, także to nas cieszy. No i kilka piór Montegrappy. Drewnem pisane przygotowało pióro na tegoroczne Pen Show, ale w momencie, którym, w którym filmowałem, już tych piór chyba nie było, te egzemplarze wyprzedały się, które były zamówione do odbioru na Pen Show, ale była cała masa innych ciekawych piór i długopisów. W trakcie przygotowania także udało mi się sfilmować stoisko K W Z Ink, no i pozostałe, które przygotowywały się do przyjścia gości. Razem z Pen Show odbywał się także festiwal kaligrafii, gdzie tutaj w tej otwartej sali odbywały się różne konsultacje z kaligrafami.
Amerykanie mają swój udział, Spencerian tutaj, czy pismo biznesowe Palmera. Te wszystkie wyspy się tutaj e, znalazły, także w postaci takiej mapy starały się właśnie od rozwoju pisma łacińskiego właśnie.
Było także oczywiście stoisko Piszpen ze specjalnymi ręcznie robionymi rączkami dla kaligrafów. Był także Makar ze swoimi cudami wykonanymi ze stali i innych szlachetnych materiałów.
Jeśli chodzi o pióra, to cechą charakterystyczną moich piór jest to, że robię dłuższe sekcje niż większość użytkowników, czyli ona jest trochę dłuższa, dlatego że jak trzymacie, żebyście nie trzymali za gwint. Uważam, że jest to mniej komfortowe niż trzymanie za chwyt. Gwint się znajduje
Firma Aredi prezentowała różne cuda włoskich producentów, także i tu był dość duży wybór.
Dwa dni szybko minęły, oczywiście nie udało mi się wszystkiego sfilmować, co chciałem. Za dużo było zamieszania, za dużo rzeczy działo się naraz i znajomych się pojawiło, z którymi się chciało porozmawiać. Jeszcze raz dziękujemy wszystkim odwiedzającym i naszym partnerom, firmie Kaweco i P B S Connect Poland za wsparcie nas przy organizacji tego rocznego Pen Show. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za rok.